Przeciwko Wolos, uwaga, Havertz i dobra interwencja Wojciecha Szczęsnego.
No, sprytny strzał Kaja Havertza. Była i siła, ale była tak samo i precyzja.
A teraz jeszcze taki prezencik ślubny w postaci bramki. Havertz, Havertz, ach, tutaj mieliśmy szczęście. Pomagał Kędziora Szczęsnemu. Piłka jeszcze odbita od Bednarka. Będzie tylko rzut rożny dla Niemców. Kilka ciemnych kart w tejże swojej historii. Rüdiger zagranie do Havertza. Havertz opanowuje piłkę, ale teraz musiał interweniować po tym strzale Wirtza Wojciech Szczęsny. Jeszcze nie koniec. Jeszcze próbował tę piłkę tam przejąć Can. Henrichs. Henrichs do Wirtza. Wirtz. Havertz przełożył piłkę na lewą nogę. Złapał piłkę Wojciech Szczęsny.
Doskonale, doskonale Wojtek Szczęsny. Taki sprytny, ale dosyć silny strzał.